W ostatnich latach nam obrodziło, jeżeli chodzi o kajaki, modele z jakich z tworzyw wytrzymałych odpowiednio. Dawno temu pływało się na, na szklakach, które się rozwalały na kamieniach górskich. Teraz pływa się na kajakach polietylenowych, bardzo wytrzymałych. Modeli jest od groma i trochę do pływania po rzekach dużych, masywnych, tak jak ten kajak, do pływania, do zabawy bardziej na torze krótsze kajaki typu freestyle'owego. One są zdecydowanie krótsze, mają zaoblone przody, tyły odpowiednio wymodelowane, trochę inne dno, dzięki temu można na rzece robić różne ewolucje, ale jest, łączy je jedno. Do nich się wsiada przez kokpit, wsadza się nogi, nogami się rozpiera, łapie się za motylki po to, żeby trzymać kajak. On musi mieć odpowiednią e, sterowność, trzeba nim manewrować na wodzie. Do tego, żeby ten kajak był dobrze trzymany, służy, służą takie sznureczki, które dociągają pas, z przodu są podpórki, które można regulować. Wszystko po to, żeby ten kajak był sztywno dopasowany do, do człowieka i żeby można było nim robić no, różne ewolucje i nim manewrować w odpowiedni sposób. Do napędu służy wiosło. Dwa pióra, one są pod różnymi kątami skrętne, z różnych materiałów wykonane. Wiosełko on ma różne długości w zależności od tego, do czego się go używa. Tak jak mówiłem, różne skręty pióra. Też zależy, czy pływanie po rzece płaskiej, czy jakieś manewrowanie. No i bardzo ważna rzecz, żeby do tego kajaka nie nalała się woda, do tej tutaj dziury, no potrzebny jest fartuch, który szczelnie go zamyka, zakłada się go na kokpit, na to na człowieka kurtka, kamizelka, wszystko na tyle szczelne, żeby tej wody do kajaka lało się jak najmniej. Ważna rzecz również komory wypornościowe z tyłu i z przodu kajaka, dzięki którym po wywrotce i płynięciu swobodnie ten kajak no nie tonie. To mamy przykład dwóch kajaków, jeden mniejszy, bardziej do zabawy na, na rzece górskiej w różnych miejscach, fikołki, przewroty, obroty i tak dalej. Drugi przeznaczony jest do pływania po rzekach górskich z większą masą wody lub z większymi spadkami. Widać wyraźnie, że ten krik jest, jest zdecydowanie dłuższy, on ma większą pojemność, ma inno, inne dno, inne, inaczej ukształtowane, dzięki temu on y, łatwiej rusza się do przodu, jest trochę bardziej manewrowy przy no, tych rzeczach, które są niezbędne na rzece górskiej o tym charakterze, do której on jest przeznaczony. Większy kokpit, no, generalnie większa powierzchnia, bezpieczniejszy i mniej, mniej wrażliwy na zalania, na wywroty. Tutaj linia boczna tego kajaka jest dosyć ostra i napłynięcie niewłaściwe albo pod złym kątem powoduje, że woda zalewając ten kajak go wywraca momentalnie. Tutaj ten jest wyższy, brzegi ma bardziej obłe i jest bardziej tolerancyjny na jakieś błędy popełnione przez kajakarza, przez to jest bezpieczniejszy, bardziej stabilny. Żeby pływać kajakarstwo no, na rzekach górskich, oprócz kajaka wiosła, potrzebna jest, potrzeba jeszcze jest parę innych rzeczy, między innymi kask odpowiednio zabezpieczający głowę, Przy tym kasku jest nosek, żeby się nie lało do nosa, jak się człowiek wywróci. Jest potrzebna kamizelka odpowiednio wyporna, z pasem takim asekuracyjnym, do którego przypięty jest taki, takie coś, my to nazywamy system Bergera. Karabinek, jak coś się wywróci, można zapiąć kajak, można człowiek się złapać, dociągamy go do brzegu. Fartuch, o którym wspominałem. Oprócz tego oczywiście kurtka, ponieważ też nasze rzeki górskie są zimne jak jasny gwint, no to musi być w miarę szczelna, pod spodem jest jakiś polar, żeby było ciepło. Ona ma specjalne końcówki gumowe, przez które woda się nie przelewa. Na szyi jest to samo. Pianka na nogach, buty, wszystko po to, żeby w kontakcie z zimną górską wodą nie tracić zbyt szybko temperatury ciała i żeby przeżyć.